My dzieci wspieramy na bieżąco, dlatego że badamy wcześniaki zagrożone retinopatią wcześniaczą i te dzieci są pod opieką naszej poradni do momentu, aż uznamy, że są bezpieczne i możemy je zakończyć ich kontrolę, ale także badamy je później, po skończeniu pierwszego roku życia, też kontynuujemy w ramach poradni okulistyki dziecięcej badanie tych dzieci. Dodatkowo, w związku z tym, że mieliśmy teraz Dzień Wcześniaka, wymyśliliśmy taką akcję, aby dodatkowo wspomóc te dzieci i ze strony naszego oddziału jest to akcja badania dzieci, badania optometrycznego w kierunku wad wzroku, dlatego że wcześniactwo jest obarczone, zwłaszcza jeżeli dodatkowo jest jeszcze leczone, ryzykiem występowania wad wzroku i postanowiliśmy dodatkowo te dzieci przebadać, już nie takie maluszki bezpośrednio po porodzie czy w pierwszych miesiącach życia, ale później między pierwszym a czwartym rokiem życia. Na stronie naszego szpitala, także w mediach społecznościowych y, możecie Państwo dostać adres mailowy i pod tym adresem należy się zapisywać na badanie.